Mamo? Tak, córeczko. Mamo! O co chodzi, córeczko? Coś jest pod drzwiami. Czekaj, czekaj, już schodzę. Mamo, no już. Czekaj. Ale mamo, no. Dziecko, już. Okej, dla Nataszy i dla jej mamy. Dobra, chodź. Ciekawe, co dla mnie. Jaki piękny wazonik. A, to pewnie dla mnie na urodziny. I dla mnie, jej, od mojej koleżanki. Dobra, to jadę na górę. Dobra, to pa. Jej, jej, jej. Mam. Jeszcze więcej kasy. Czekajcie, usztabkuję sobie to. Pop. Ale może już na drugą będzie mi wystawało? Już wystaje. Kurczę, wystaje. Tam śmieszną rzecz w tym sejfie. O, i jeszcze piękną tą broń zachciałam. Jaki ładny. Dobra, powieszę sobie. Dobra. Gdzie jest moja piżama? Teraz potem za chwilę mamy, dobra. Ale położę tutaj moje rzeczy. I kolejną torbę, dobra. Gdzie mam gdzie moje rzeczy? Z prania. Ups, wciągnął nam, wciągnął nam, wciągnęła nam toaleta. Aha, okej, <laughs> to koniec historyjki. Widzimy się w następnej. Pa!